Witajcie, tu Hiow, a dzisiaj zajmiemy się recenzją Predakonów, Terrakonów, Decepticonów, a dokładnie tylko jednego, Windrazora. Windrazor jest... Wybaczcie mi za to. Windrazor jest, no, dosyć ładną figurką. W generacji pierwszej nazywał się... Czekajcie, jak to się nazywał? Jak się nazywałeś? Cutthroat? Tak, jakoś tak. No, co tu robi ten długopis? Jestem wściekły. No, i z grubsza to tyle. Jeszcze jak chcecie, to możecie go sobie podziwiać. No. No i co? Tak wygląda z przodu ładnie. Tak o. Podziwiajcie, podziwiajcie. Takiego Transformersa. No to co? Let's transform it! Ale zanim to się stanie, chcę powiedzieć, że jest koloru ciemnozielonego, beżowego, żółtego i fioletowego. Dobra. No to co? Najpierw trzeba by mu te skrzydła wydłużyć. O, ja, jak to wygląda, nie? Takie, taki. I takie. No, fajnie, fajnie to wygląda. Ręce dać do góry. I teraz patrzcie. Ogon się mu wyjmuje. Nogi się trochę tak. O, hops. I teraz patrzcie. Tutaj mamy taki jakby guziczek, nie wiem. Trzeba to popchnąć i o. Teraz tylko głowa do tyłu. Dać aż tutaj. No i teraz już mamy tego pteranodona. Teraz wystarczy te naramienniki do tyłu, ręce do tyłu. No. I Windrazor w trybie bestii jest gotowy. Wygląda no nawet dosyć ładnie. To jest chyba nawet jeden z lepszych Predakonów, jaki wyszedł. Tak mi się przynajmniej wydaje.
No to co? Widzimy się już w kolejnym materiale. Aha. Mam pytanie. Czy wolelibyście następny odcinek z... Aha, co do kolorystyki. Jeszcze oczy ma czerwone, dobra. A teraz wracam do tego pytania. Czy wolelibyście, żeby następny odcinek z hangarem, liderem tych Predakonów był nakręcany przez ten aparat, co teraz nagrywam, czy może jednak bardziej byście woleli... Co byście woleli? Mój telefon. Bo to jest dobre pytanie, ponieważ mój telefon to jest bardzo dobra jakość. Jeszcze nie wiem, jak te filmy przesyłać z telefonu, ale jeszcze się nauczę. No. To proszę, takie pytanie komentarzowe. Czy wolicie... Wolicie, tak? Tak, wolicie. No, z telefonu czy z aparatu? Aha. No. I to było takie, wiecie, pytanie komentarzowe. Chyba w recenzji z Twin Strike'em też takie zrobiłem, albo z Hero Factory dokończenie odcinka właśnie też było takie pytanie komentarzowe. No i co? No tak, z Twin Strike'em. Nie, nie, nie. Z Blightem, tak. Zrobiłem takie pytanie, no to co? To jest drugie pytanie. Jaki wolicie mieć film, co nie? Z aparatem czy z telefonu? Aha, i jeszcze jedno. Taki bonusik jeszcze, taka zagadka. Kto widział na materiale tą oto figurkę? No to co? Widzimy się już w następnym odcinku. Bye. Bye. Tu był Hiow. Tu Hiow. Tu Hiow. Bez odbioru.